VKPAK to profesjonalny i niezawodny producent maszyn do napełniania butelek, zakręcarki, etykieciarki. Dostarczamy wysokiej jakości rozwiązania opakowaniowe do napełniania i pakowania butelek w branżach higieny domowej i higieny osobistej, spożywczej, agrochemicznej, chemicznej i olejów smarowych do płynów, kremów, maści, płynów i półpłynów. Łącząc badania, rozwój, produkcję, marketing i usługi w jednym, zapewniamy kompletną linię produkcyjną od karmienia butelek, mycia, napełniania, zamykania, etykietowania, pakowania w karton. Oferujemy maszyny i linie, które mają duży wpływ na jakość i produktywność Twoich produktów. Jeśli masz maszyny do napełniania wymagań dla Twojego procesu produkcyjnego, możemy zapewnić proste lub odpowiednie rozwiązanie pasujące do Twoich konkretnych zastosowań.